Widzicie za mną słynny ratusz w dzielnicy Schöneberg Berlina. Jest on słynny dlatego, ponieważ z tego ratusza przemawiał prezydent Kennedy dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, kiedy stał mur berliński. Sprawa polega na tym, że powiedział on wtedy takie bardzo znane słowa Ich bin ein Berliner, czyli tłumaczymy to jestem Berlińczykiem. Chciał w ten sposób nawiązać do słów, że za czasów starożytnych największą dumą człowieka było powiedzieć, że jestem obywatelem Rzymu. A on, chcąc się jednoczyć z mieszkańcami Berlina Zachodniego, chciał powiedzieć, że jestem Berlińczykiem, że dzisiaj największą dumą jest powiedzieć, że jest się mieszkańcem Berlina. Później zrobił się taki mit w Stanach Zjednoczonych, że Kennedy popełnił błąd gramatyczny i niepotrzebnie użył słowa ein. Powinien powiedzieć Ich bin Berliner. Tak byłoby poprawnie powiedziane, że jest Berlińczykiem. A Ich bin ein Berliner to tak jakby chciał powiedzieć, że jest pączkiem. Tak bardzo popularnym tutaj berlińskim pączkiem. Jednakże ten mit e, okazał się być właśnie błędny, ponieważ jeżeli chce się wyrazić jakąś szczególną przynależność do grupy, to można właśnie użyć słowa ein. I on go użył jak najbardziej poprawnie i nie ma tu żadnego błędu, ale ten mit gdzieś tam się utarł i w Stanach jest dość popularny, że prezydent Kennedy tutaj się ośmieszył, mówiąc, że jest pączkiem, co podobno miało wywołać falę śmiechu.